W tym odcinku kontynuuję omawianie zapytań do bazy MongoDB. Type można zmienić też na brand, na przykład brand Acme. Zdecydowanie tutaj można wybrać w tym drugim, w pierwszych nawiasach cechę jakby where, w S Q L jest where, czyli cechę, po której wybieramy wiersze, a w drugim jakich kolumn czy kluczy ma nie być, jakie klucze mają być ewentualnie to z jedynką, jakich ma nie być to z zerem. To jest, są dwa, available, true, available. Można dodawać następne, na przykład dostępne i chcemy te dostępne sobie wypisać. True też może być bez cudzysłowia. Zresztą tu nawet jest bez, gdyż jest to wartość. A available, jak jest w formie tekstowej wypisywany, to rzeczywiście jest w cudzysłowie, ale jak piszemy w JavaScriptie, to nie trzeba akurat cudzysłowia używać bezpośrednio w MongoDB. Czyli available true. Potem patrzymy na cenę. Cena jest dwieście i trzysta dwadzieścia. Czyli na przykład price, price trzysta dwadzieścia. Cena trzysta dwadzieścia, no jest, wybrał ten wiersz. W nawiasach można dać następne porównanie, na przykład G T, greater, większy niż dwieście dziesięć. No jest cena trzysta dwadzieścia, były dwie, dwieście i trzysta dwadzieścia, gdyż ten pierwszy już warunek doprowadził do takiej selekcji, tylko dwóch wierszy z jedenastu, a ten drugi już tylko jeden. No i oczywiście nie podajemy kluczy tutaj tych identyfikujących wiersze, tak, oznaczających unikalnych dla każdego wiersza. Gdyż każdy inny wartość może się powtarzać, tak, name może mieć kilka takich, może być nazw, brand, type, wszystko, ceny mogą się powtórzyć, gwarancja, to, czyli greater.
A jak chcemy jeszcze dodać następny warunek, greater than and less than, czyli mniejszy niż trzysta dziesięć, to widać, że nie ma. A jak zrobimy mniejszy niż trzysta trzydzieści, no to jest trzysta dwadzieścia, tak. Dodatkowe warunki.